Garaż czy wiata? Co wybrać do swojego domu? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Rozważmy, jakie mamy opcje. Po pierwsze, garaż w bryle budynku, czyli powiedzmy funkcje mieszkalne i gdzieś tam mamy garaż. Druga opcja to garaż wolno stojący, czyli osobne pomieszczenia, garaż jako wolno stojący garaż osobny, niezwiązany z budynkiem mieszkalnym. Trzecia opcja to po prostu garaż blaszany. Czwarta opcja to wiata przyścienna, czyli przy ścianie budynku. Piąta opcja to wiata wolno stojąca, niezwiązana kompletnie z budynkiem. I piąta opcja to carport zbudowany z paneli fotowoltaicznych do ładowania samochodów elektrycznych, ale to również wiata. No to zastanówmy się, jakie są koszty budowy. Po pierwsze, garaż wolno stojący, znaczy garaż w bryle budynku będzie kosztował nas jakieś 20 do 40 tysięcy złotych, no bo to tak jakbyśmy mieli metry kwadratowe naszej powierzchni, naszego budynku. Więc tutaj te koszty są ogromne. Natomiast sama wiata będzie to koszt rzędu 2000, może do 10 tysięcy złotych, w zależności od tego, z czego tą wiatę wykonamy i tak dalej. No jeśli chodzi o garaż blaszany, to koszt zamyka się w granicach 3000 złotych, a carport, no to już będzie koszt rzędu 40 tysięcy złotych. Należy pamiętać jedynie o tym, że w tej cenie mamy także instalację fotowoltaiczną. No to zastanówmy się teraz nad zaletami i wadami zarówno wiaty, jak i garażu. No bo cena to jedno, ale przecież miło jest wejść do ciepłego samochodu zimą, albo latem do samochodu, w którym nie ma 50 stopni, tylko jest temperatura powiedzmy 20 kilku stopni, chociaż w wiacie podobne wartości będą, jeśli chodzi o okres letni, ze względu na to, że on będzie cały czas w zacienieniu, więc ta temperatura będzie pewnie wyższa, natomiast nie aż tak wysoka jak samochód, który będzie stał przed domem. Po drugie, trzeba się zastanowić, czy mamy jakieś pomieszczenie, w którym będziemy mogli trzymać wszystkie rzeczy potrzebne nam, takie tak zwane przydasie lub rzeczy, które potrzebujemy po prostu wokół domu, czyli jakaś kosiarka, jakaś podkaszarka, jakieś łopaty, jakieś grabie, jakieś tam zabawki, jakieś nie wiadomo co. Czy mamy na to miejsce, czy to wszystko będzie lądowało w garażu, w bryle budynku i okazuje się, że już nie ma miejsca na nasz samochód, który miał być tam miejscem docelowym. Kolejną kwestią jest brama garażowa, która nie ma atestu i tak naprawdę dla ubezpieczyciela nie jest żadnym zabezpieczeniem. Jest tak naprawdę to, co jest w garażu w świetle ubezpieczycieli, mogą nam ukraść i tak naprawdę nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić, bo dopiero drzwi dzielące budynek od garażu Muszą być drzwiami antywłamaniowymi, ponieważ no, to jest jakby zabezpieczenie naszego budynku. Żadne drzwi jak dotąd, chyba że się mylę, może macie lepsze informacje, dajcie znać o tym w komentarzu, ale żadne drzwi garażowe nie mają atestu, żeby były drzwiami antywłamaniowymi. Kolejna kwestia to kwestia podatkowa, no bo jeżeli garaż jest w bryle budynku, no to będziemy płacili za niego taki sam podatek, jak płacimy za podatek od powierzchni budynku mieszkalnego. Natomiast jeżeli będzie to budynek wolno stojącym garażem, gdzieś tam w rogu działki, no to w tym momencie płacimy jak za budynki inne, no i koszt takiego podatku od takiego garażu jest ogromny, jest 10 razy wyższy niż w przypadku garażu, który będzie wbudowany w bryłę budynku. Więc jeżeli mielibyśmy rozważać, że na pewno garaż, to zdecydowanie lepiej ze względów chociażby eksploatacyjnych i finansowych jest wybrać budynek w bryle niż budynek wolno stojący, no chyba że ktoś ma inną wizję na to. Natomiast gdyby to nie ma żadnego znaczenia, to wybrałbym budynek w bryle ze względu na koszty właśnie te podatkowe, bo koszty budowy nawet w bryle mogą być niższe niż budowy budynku wolno stojącego, bo ze względu na to, że no właściwie stawiać nowy budynek, który będzie stanowił garaż, to będzie wyższy koszt niż po prostu powiększać tylko obszar tego budynku, który planujemy stworzyć. No ale gdybyśmy mieli rozważyć wiatę, no to po pierwsze koszty budowy wiaty są dużo, dużo niższe, 4-5-krotnie niższe, a jeżeli wybieramy wiatę taką, czy też garaż blaszany, no to będziemy mieli te koszty niższe, no, w stosunku do 20 tysięcy 2003, no to jest 10% wartości ceny. Po drugie, koszty potem eksploatacyjne, no to jeżeli to nie jest trwale związane z gruntem, a nie jest, no to nie podlega opodatkowaniu. I nawet garaż blaszany, jeżeli nie jest trwale związany z gruntem, na prywatnej działce służącej do prywatnych celów, też nie podlega dodatkowemu opodatkowaniu, więc nie będziemy za niego płacili jak za ten garaż wolno stojący gdzieś tam w narożniku działki, murowany z fundamentem trwale związany z gruntem. Kolejna kwestia to usytuowanie. O ile garaż wolno stojący będziemy mogli się starać o to, żeby on nie był tam 3 metry od granicy działki zgodnie z warunkami technicznymi, jakimi powinny odpowiadać budynki usytuowanie, do których jesteśmy zobowiązani je wypełniać, o tyle wiata nie ma takich obostrzeń. Tak naprawdę możemy ją postawić blisko granicy działki i przykleić do budynku. Budynek jest 4 metry od granicy działki, wiata będzie 1 metr od granicy działki i tam będziemy parkowali przy naszym budynku, a jednak bardzo blisko sąsiada i nasz samochód będzie pod zadaszeniem.
Więc tutaj obostrzenia prawne ze względu na wiatę będą dużo łagodniejsze, czy nie będziemy musieli ich wypełniać jak w przypadku garaży murowanych. No ale coraz większą popularnością cieszą się samochody elektryczne i na nie im trzeba też zaczynać poświęcać swój czas. No i teraz, czy taki carport będzie dobry dla samochodów elektrycznych? Z jednej strony tak, bo mamy tam od razu ładowanie systemu fotowoltaiki, no ale zimą też chce nim jeździć i już ten carport do niczego praktycznie nie nadaje. A znowu garaż i ładowanie samochodu elektrycznego właśnie w garażu wbudowanym w bryle budynku jest jak najbardziej pożądane ze względu na to, że my mamy stałą temperaturę tego pojazdu. Nie ma tak, że on jest gdzieś tam w temperaturach minus 15 stopni i stoi całą noc, tylko jest stała temperatura plusowa, co pozytywnie wpływa na akumulator i na jego cykl pracy, jego żywotność. W związku z tym dla samochodów elektrycznych raczej powinien być to garaż, ogrzewany garaż, najlepiej w byle budynku, choć no niekoniecznie, natomiast system fotowoltaiki, którym jakby przewagą jest carport, mógłby być na dachu tego budynku i spełniać dokładnie tą samą funkcję. To wszystko na dziś. Napiszcie w komentarzach, co wy wybralibyście dla swoich domów albo co wy macie po prostu w swoich domach. Wiatę, garaż wbudowany w bryłę, może wolno stojący, wiata przyklejona do budynku, a może wolno stojąca. I jak wam się to sprawdza i czy faktycznie w garażu, gdy nie ma innych pomieszczeń technicznych, robi się taki bałagan i tyle przyda się, że na samochód osobowy już nie ma miejsca. To wszystko na dziś. Pozdrawiam. Do zobaczenia.